W Polsce narasta spór. Tym razem to przedsiębiorcy rzucają wyzwanie rządowi w sprawie nowego, obowiązkowego systemu K S E F. I co ciekawe, to nie jest jakaś zwykła prośba o zmianę przepisów. Nie. To zorganizowany opór, który sięga po najcięższą artylerię, argumenty konstytucyjne. Zobaczmy, o co w tym wszystkim chodzi. Już na samym początku petycja nadaje naprawdę mocny ton. Autorzy nie zostawiają tu pola do negocjacji. Dla nich to jest po prostu obrona fundamentalnych wolności przed czymś, co wprost nazywają agresywnym dyktatem. To od razu pokazuje, jak wysoka jest stawka w tej grze. Okej, żeby dobrze zrozumieć ich stanowisko, przejdziemy przez pięć kluczowych punktów. Najpierw przyjrzymy się samej petycji, potem zbadamy, dlaczego przedsiębiorcy zwracają się do gmin, a nie bezpośrednio do rządu. Dalej poznamy ich obawy o inwigilację, przeanalizujemy zarzuty prawne i na koniec zobaczymy, jaką konkretnie strategię oporu proponują. No dobrze, zaczynamy od sedna sprawy. Mamy tu do czynienia z, można powiedzieć, klasycznym konfliktem. Obywatele kontra aparat państwowy. Zobaczmy, o co dokładnie chodzi w tym sporze. Czym jest więc ten cały KSeF? Cóż, w największym skrócie to taka centralna cyfrowa platforma, przez którą docelowo ma przechodzić każda faktura wystawiana między firmami w Polsce. Rząd mówi, że to po to, by uszczelnić system podatkowy i walczyć z oszustwami. No ale przedsiębiorcy, oni widzą to zupełnie, ale to zupełnie inaczej. I tu dochodzimy do absolutnego sedna ich stanowiska. To nie jest po prostu jakaś grupa biznesowa walcząca o swoje. Oni pozycjonują się jako suweren, jako naród, który zgodnie z konstytucją sprawuje władzę zwierzchnią. Twierdzą, że to oni, a nie jakieś tam struktury partyjne, mają prawo decydować o swojej własności i pracy.
No właśnie, dlaczego ta petycja trafia do władz lokalnych, a nie od razu do rządu centralnego w Warszawie? To bardzo ciekawy ruch strategiczny, który naprawdę wiele mówi o całym podejściu tych przedsiębiorców.
Tutaj kluczowe jest to, jak sygnatariusze interpretują rolę gminy. Dla nich to nie jest po prostu niższy szczebel administracji. Widzą ją jako autonomiczny podmiot, którego celem, zgodnie z konstytucyjną zasadą decentralizacji, jest właśnie zapobieganie gromadzeniu zbyt dużej władzy w rękach rządu centralnego. To zdanie idealnie podsumowuje ich wizję. Gmina ma być partnerem dla mieszkańców i lokalnego biznesu. Ma dbać o ich interesy, a nie być narzędziem w rękach rządu do zbierania danych i kontrolowania obywateli. A KSeF postrzegają właśnie jako takie narzędzie do inwigilacji.
I to płynnie prowadzi nas do samego serca petycji, czyli do konkretnych obaw związanych z KSeF. To sformułowanie, którego użyli, inkwizycja gospodarcza, doskonale pokazuje, jak głęboki jest ten niepokój.
Dobrze, a więc czego konkretnie się boją? Po pierwsze, że rząd dostanie pełny wgląd w ich marże, strategie cenowe, całą listę partnerów biznesowych. Po drugie, że te dane mogą, no cóż, wyciec albo zostać wykorzystane do szpiegostwa gospodarczego. Po trzecie, że centralizacja wiedzy o tysiącach firm to w zasadzie forma kradzieży ich know-how. I wreszcie, że państwo zbiera o wiele, wiele więcej danych, niż jest to absolutnie niezbędne do celów podatkowych. Ten argument pokazuje bardzo konkretny, wręcz namacalny lęk. Sygnatariusze wskazują palcem na zewnętrzną, amerykańską firmę, która ma mieć dostęp do samego serca polskiej gospodarki, do danych fakturowych. W ich ocenie to naraża cały kraj na kradzież własności intelektualnej, a w konsekwencji na utratę suwerenności ekonomicznej. Hmm. Mocniejszych słów chyba już nie można było użyć. To porównanie KSeF do komunistycznego mordu pokazuje, że dla sygnatariuszy tej petycji to nie jest jakaś tam kwestia techniczna czy administracyjna, to jest fundamentalna walka o przetrwanie wolnego rynku w Polsce. Ale przedsiębiorcy nie poprzestają na samej krytyce. Ich zdaniem cały system KSeF jest od samego początku po prostu nielegalny. Przyjrzyjmy się więc ich argumentom prawnym. Zasadniczy zarzut prawny jest taki. Konstytucja mówi, że podatki muszą być nakładane w drodze ustawy. I to, co ważne, w liczbie pojedynczej. A tymczasem KSeF, zdaniem autorów petycji, został wprowadzony przez całą serię skomplikowanych nowelizacji, co czyni to prawo niejasnym i niezrozumiałym dla obywatela, a przez to, w ich opinii, po prostu nieważnym.
Ta tabela świetnie podsumowuje całą ich argumentację. Po lewej stronie mamy to, co według konstytucji może robić rząd, a po prawej to, co zdaniem sygnatariuszy robi poprzez KSeF. Wprost oskarżają rząd o uzurpację władzy gmin, wymuszanie wadliwego prawa i, co gorsza, narażanie interesów państwa przez udostępnianie kluczowych danych zagranicznym firmom.
No dobrze, to co konkretnie przedsiębiorcy chcą osiągnąć? Bo to nie jest tylko manifest ideowy. To jest wezwanie do działania z bardzo konkretnym planem.
Oto pięć postulatów. Chcą, aby samorządy publicznie potępiły KSeF, odmówiły jego stosowania, stworzyły mechanizmy obronne dla mieszkańców, przejęły kontrolę nad lokalnymi danymi podatkowymi i tak ogólnie dążyły do uniezależnienia się od Warszawy. To jest w zasadzie gotowy plan na oddolny opór cywilny.
A to jest ich ostateczne wyzwanie prawne, taki as w rękawie. Mówią wprost: pokażcie nam orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego, że ten system jest legalny. Jeśli go nie macie, to obowiązuje domniemanie niekonstytucyjności. To jest bardzo sprytne przerzucenie ciężaru dowodu na administrację.
I na koniec mamy tę potężną deklarację. To już nie jest prośba, to oświadczenie woli. Przedsiębiorcy, powołując się na swoją rolę suwerena, zapowiadają, że po prostu nie będą stosować się do prawa, którego legalność, w ich mniemaniu, nie została w żaden sposób potwierdzona.
To starcie między zorganizowaną grupą obywateli a państwem stawia fundamentalne pytanie. Ta petycja to coś znacznie więcej niż tylko spór o faktury. To jest prawdziwy test dla samej relacji między władzą a obywatelem, a wynik tego testu z pewnością będzie miał znaczenie dla nas wszystkich.